Przemek przyleciał do Izraela. Mogę powiedzieć tak. Na pewno jest to kwestia miłości.
Mam bardzo mało czasu.
I na pewno jest to kwestia medycyny.
On nie zniknął, tylko pojechał tam i o ciebie walczy.
Uh, I'm a doctor, a surgeon from Poland.
Busy this morning.
Profesorze, proszę, musi mnie pan wysłuchać. Profesor.
How dare you?
Przemek!
Jeśli chodzi o Hadar, moją partnerkę, z którą tutaj gram, jest naprawdę przepiękna, jest bardzo profesjonalna, bardzo miła. Pracujemy po dwanaście szesnaście godzin na dobę. To naprawdę nie jest lekko. Mieliśmy też zdjęcia na szczycie wieżowca, najwyższego punktu w Tel Awiwie. I Hadar w tak trudnych warunkach po prostu perfekt, jest przygotowana, jest bardzo profesjonalna.
We've seen many worlds since then.
To był bardzo ciekawy dzień. To jest dla mnie pierwszy raz, żeby taki służby. Pierwszy raz, że ja bawię in front of the cameras. Dziękuję serdecznie i tylko zdrowia.
Now I can understand why this series going on through thirteen years. Sounds like a great show, and I will miss you guys and thank you for everything. I had a great experience. And Przemek is the best.
Hadar, thank you for everything.
Thank you.
Ja myślę, że Przemek jest bezwzględny, jeśli chodzi o dążenie do celu, który sobie wyznaczy. Myślę, że zadowolony i szczęśliwy wraca do Polski. Natomiast nie mogę zdradzić, co się tutaj wydarzyło. Musicie to Państwo zobaczyć sami. Zapraszam wszystkich Państwa do oglądania naszego serialu z najwyższego budynku w Tel Awiwie.
Pozdrawiam na dobre i na złe.
Dobre i na złe. Pięknie.